Dobra, odpalam gierkę, odpalam gierkę. Zobaczymy, co tam się szponci. Ogólnie znaczka jest od Kamileksiora i Kamileksior sądzi, że to może być yy, banger, no bo dalej, nadal szukamy idealnego symulatora, że tak powiem. Jaka muza tu leci, a wy nie słyszycie? A tu już dopaminka się zaczyna. Pa.
Clothes, toys, tech in every store. You're the boss, can't ask for more. The mall is yours, the shops are yours. Open the door, in the
Ja p***ole, jaka muza. Dobra, klikam nowa gra. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Witamy w symulatorze centrum handlowego. Zbuduj swoje centrum handlowe od podstaw, rozwiń je i oferuj setki produktów oraz usług. Każda decyzja, którą podejmujesz, wpływa na liczbę i zadowolenie odwiedzających. Utrzymaj równowagę między przychodami a wydatkami, aby uniknąć bankructwa. Oto sklepy, które możesz zbudować w swoim centrum handlowym. Odzież, sport, technologia, zabawki, supermarket, kosmetyki, kino, burger shop, salon gier, artykuły domowe, sklep z grami, kawiarnia, jubiler, kwiaciarnia, bar sushi i więcej. Powodzenia, szefie! Dzięki! Yo, kliknij na szyld swojego centrum handlowego i zapisz nazwę! No i się k***a zaczyna! Dobra, jak to nazywamy? Zaza Center? No nie, Zaza Center nie. A może... Szpont Mall. Szpont Mall. Ja bym tam poszedł coś kupić, nie? Ja myślę, że Szpont Mall zajebiste. Zostawiamy Szpont Mall. Dobra, tylko jakiś kolorek. O, to wygląda dobrze. Takie różowiutkie. Szpont Center? Mall czy Center?
Przy, predzej ja ich zadźgam nic oni mnie.
Center, Center, nie? Szpont Center, dobra. Dobra, mamy to. Otwórz swój pierwszy sklep w strefie sklepowej. Ej, dobra, człowieku! To już wygląda dobrze, a jeszcze nic nie jest otwarte. Dobra, otwórz swój pierwszy sklep. Sklep odzieżowy na początku musimy. O kurwa mać. Y F L Store chyba musi być, nie? Takie zielone bym dał. Y F L Store, tutaj merczyk będzie można kupić. Zamów pierwsze produkty do swojego sklepu. Jakostę. Na pewno kupimy zwykłe koszuleczki, bo to na pewno się sprzeda. Taka koszulka matka też wygląda fajnie, ale jest kurwa droga. Dobra, weźmy tank top. Nie weźmy matka. Wydajemy ponad połowę naszego salda, ale niech będzie, kupuję to. Odbierz dostarczone pudełka, dobra. O. Powieź produkty na wieszaku. O kurwa, zajebiste. Dobra, git, git. Kliknij etykietę i ustaw ceny produktów. Cena rynkowa to siedem dych. Koszt czterdzieści pięć, zysk dwadzieścia pięć? Myślę, że siedemdziesiąt siedem. Dodajmy te dziesięć procent, nie? Dodajmy te dziesięć procent, zysk jest trzydzieści dwa. Na razie będzie spoko. Dobra, niech będzie. Zysk dwadzieścia dwa tylko? Nie no, z trzy dychy trzeba przynajmniej wyciągać. Damy dwadzieścia procent tutaj, niech będzie. Tu tylko piętnaście zysku? Za taki zajebisty tank top? dwadzieścia procent przynajmniej, zrobione. Dobra, otwieramy centrum handlowe, czekamy na pierwszych klientów w Y F L Store. Zaokrąglaj ceny? Ej, bez kitu, masz rację, masz rację, masz rację. trzydzieści pięć, dobra. Dobra, czterdzieści osiem, tu jest git, siedemdziesiąt siedem. Odpalam, czekam na pierwszych klientów. Zapraszamy do Szpont Center! Nowe centrum handlowe otwarte w naszym mieście, zapraszam! Witamy pierwszego klienta! Elo! Pa, od razu kurwa, jakie torby człowieku mamy? Pa, dwie koszulki, trzy koszulki kurwa, dla całej rodziny bierze. Witam.
dwieście trzydzieści jeden dał, czternaście ten muszę wydać. Ja p***dolę, jak... Ale ja dobre zakupy zrobiłem, to wszystko schodzi jak kurwa świeże bułeczki. Ej, dobra, to się kręci. My już pierwszego dnia będziemy... Kurwa zwierzak. Na plus będziemy już pierwszego dnia, ale zajebiste. I kurwa różowa, elo. Dobra, ile? Ja p***dolę, my już na plus jesteśmy, nie? Już na plus jesteśmy. Zwierzak jeszcze są dobry. Już wszystko sold out, kurwa. Sold out, człowieku, patrz, już nic nie ma. Baba przyszła, mówi, ty, wszystko wykupione. Dobra, no i co? Musimy zamówić więcej rzeczy. Kupujemy, dawaj, kurwa, od razu. Wjeżdżamy, kurwa. Zapraszamy po nowe koszuleczki z naszego merchu. Człowieku, kurwa, człowieku. Witam piękną panią z Hawajów prosto. Zapraszam do naszego sklepu yfl Store. Możesz tu zakupić, kurwa, dużo merchu. O, świetny wybór, proszę pani, świetny wybór. Dobra, nie, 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 w sumie ja też nie lubię, jak jestem w sklepie i ktoś jest taki, wiesz, natarczywy, że a czy w czymś pomóc? Zawsze mnie to wkurwia. O, tak, tak, świetny wybór, proszę pani. Ja p***dolę, tyle kwitu. Chyba muszę zwiększyć ceny, kurwa, nie? dwudziesta druga, trzeba zamknąć chyba. Zakończ dzień naciskając przycisk, to zaraz. Ja jeszcze dokupię, jeszcze dokupię koszuleczki. Bęk, dobra, no i zajebiście. Dobra, idę zamknąć i czekam na drugi dzień. Bęk. Dochód, koszty dostaw, zysk sześćset trzydzieści pięć. Pierwszego dnia, kurwa. Zmęczony skanowaniem kodów kreskowych, zatrudnij kasjera? No proste, bro. Myślę, że na pewno ceny zwiększymy odrobinkę. Myślę, że tu po prostu zróbmy osiemdziesiąt. To wezmę za pięć dyszek, weźmy za pięć dyszek. Mamy jakiś parkoma... Jeszcze z parkomatów normalnie siano zbieramy. Dobra, co my jeszcze możemy zrobić? Maszyny. Koks! Możemy sprzedać koks w galerii, człowieku! Matcha bubble tea! Kurwa, przecież dzieciaki to będą kupować jak chore. A jak kupię koks, to co? <gasps> Kola! Ale ja kurwa nawet nie mam tej maszyny. Kurwa, nie mam maszyny przecież. Dobra, położę to w magazynie w takim razie. Ej, dobra, już mi się podoba ta giereczka, nie? Już mi się podoba ta giereczka. Kasjer. No biorę, no. O kurwa, witam panią serdecznie, nawet bez rozmowy o pracę. Zajebiście, kurwa, otwieram normalnie. Już widzę, że to będzie dobry dzień. Szpont Center, ja p***ole, dorobiłem się takiego czegoś, nie? Życie jest piękne, życie jest kurwa piękne. Zbieraj siano jeszcze z tych takich zrek... O, kurwa, pięćdziesiąt... Ja p***ole. O kurwa. On już wraca po raz trzeci do nas. Nie no, kurczę, zaraz trzeba drugi sklep robić. Ale ten drugi le... Rynek sportowy to za tysiąc. Uuu, to trzeba no zbierać jeszcze. Trzeba cały dzień przeczekać, może się uzbiera. Tylko że też będzie trzeba dopełnić yy, towar tutaj, więc kurczę, nie wiem. Kurwa, tu fury przyjeżdżają. Siema, zapłać za parking albo ci mandat wpier... Kurwa, jaki wysoki ziomek. Za drogo teraz? Myślicie, że dlatego tak nie schodzą jak ciepłe bułeczki? Chyba wrócę tutaj do czterdziestu ośmiu, nie? Dobra, nikt nie patrzy.
Tutaj damy tak, żeby psy- na psychice zagrać, pa. Czy tak mało itemów biorą? O, dwie koszuleczki. Trzy koszuleczki, właśnie tak. To jest to, co mnie jara. Dobra, otwieram sklep. Widzę, że będzie na kolejny towar jeszcze. No i kurwa, sklep sportowy? Normalnie Nike tu są, nie? Ale musimy ten, musimy właśnie jakoś nazwać. Zaza Sport. Dobra, będzie Zaza Sport. Będziemy zaraz się zajmować Zaza Sport. dwudziesta druga, dobra, zamykam. I robimy tak. Po drugim dniu jesteśmy na minus, ale to dlatego, że pamiętajcie, trzeba przecież, najpierw trzeba włożyć, żeby potem wyjąć, tak? No, więc ten, najpierw trzeba ciuszki zamówić, więc dobra, porozpakowujmy to. Porozpakowujmy to, a tym sklepem zajmę się ja sam jeszcze, bez pracownika, nie? Dobra, jeszcze tutaj zobaczymy, co możemy kupić. O kurwa mać, to się tym sklepem chyba zajmiemy dopiero kolejnego dnia, nie? Rachunki jeszcze trzeba płacić, właśnie. No dobra, no niech się kręci, nie? Niech się kręci i będziemy rozkminiać tutaj ten sklepik. Dobra, tu jest Zaza Sport, tu będzie supermarket, tu jubiler, tutaj nie wiem co. Tu będzie kino, kino to jak już będzie kino, to będzie grubo, nie? Arkada, co to jest kurwa arkada? A, że gierki arkadowe, okej. Domowe artykuły, sklep z grami, kwiaciarz. Kwiaciarz, kurwa. Sushi bar, kawiarnia, kosmetyki, burger shop, dobra. Niech kafla chociaż. O, jest kafel, dobra, to wiecie co? Ja nie stracham, ja nie stracham. Kupujemy tutaj coś powoli. No co, kupmy piłkę. Kupmy taką. No na razie tylko tyle możemy kupić, no nie oszukujmy się. No nie możemy, wiesz, za grubo z tym lecieć. Dobra, yy, no tutaj będą takie piłki. Tutaj będą takie piłki. Uuu, to już jest większy zysk. Dobra, weźmy za sto dziesięć, weźmy za sto dziesięć. Weźmy za sto dziesięć, a tutaj dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć. O! Mam nadzieję, że zdążyłem ten podnieść cenę, nie? Kurwa, nie zdążyłem. Ej, kurwa, już kupują, ja p***dolę. Dobra, zwraca się, zwraca się na easy. Tutaj się sprzedało, kurwa, wszystko się sprzedało, ja p***dolę. Ole się kręci, nie? Dobra, trzeba domówić tam, ale dopiero jak się dzień skończy. Trzeba zapasy zacząć robić. O, witam, witam, zapraszam, sklep już zamknięty, aczkolwiek dla państwa jeszcze minutkę mogę tutaj postać, z wielką przyjemnością. O kurwa, D J Amadi. Ja cię kręcę, czarnoskóry D J Amadi nadal przyszedł, ale to jest zajebiste, nie? Czekajcie, jeszcze nie zakończamy dnia. Zamówmy sobie rzeczy do odzieżowego. Mówiliście, żeby kurtki kupować, ale nie ma jeszcze kurtek. A to jest kurtka! Janjak! Dobra, kupię tą kurtkę. Kupię raz kurtkę i każdego z tego po jednym. Chuj, zaszalejemy, nie? I tutaj tak trzeba, tak żeby się nie wyjebać. Zamówmy do siatkówy. Najwyżej domówimy w ciągu dnia, nie? Na razie tutaj zaszpąćmy wszystko. Ta, kurtki tutaj zacznijmy wieszać. Dobra, git. Wieszak kup? Nie, na razie koszulki niech leżą tutaj. Cena rynkowa to sto, no to co, dwadzieścia procent, sto dwadzieścia. No i git, nie? Zrobione. Dobra, kończę dzień i lecimy. Będziemy na minus najprawdopodobniej trochę.
Tak, jesteśmy na minus, ale myślę, że tego dnia się to zmieni. Kupmy sobie do sportowego Abibas Superstar. Abibas Superstar. Biorę. sto osiemdziesiąt pięć. Git. Dobra, otwieram. Kurwa, ale będą jajca. Po jednym bucie sprzedaję, ta, ta. O, już idzie jakiś elegancik pierdolony kupić coś. Dla syna gada, kupi Abibas Superstar. Mówił, że w szkole każdy w tym chodzi, nie? Wziął od razu Abibasy. Dawaj kurwa papier. Klasa, klasa, tak można sobie pracować, nie? O kurwa. Brat bliźniak przyszedł, nie? Powiedział, kurwa, takie zajebiste buty sprzedają. Musisz iść i od razu kupić do Zaza Sport, nie? Oj, piłeczka jeszcze, dziękuję bardzo. Dobra, dzięki bardzo. Do widzenia, do zobaczenia, miłego dnia. O, witam, witam panią Różowiutką. Witam serdecznie w naszym sportowym sklepie. Widać, że prawdziwa sportsmenka. O, dzięki bardzo, dziękuję. O, siostra bliźniaczka przyszła. Dobra, sto osiemdziesiąt pięć. Dzięki bardzo, do widzenia, miłego dnia. Jakie kurwa branie tu mamy, chłop, już mam dwa... Dobra, muszę kurwa ostro się nakupować, nie? Już mi odpierdala, już mi odpierdala od tych pieniędzy. Muszę zrobić takie kurwa zakupy. Tutaj trzeba było dokupować. Dobra, bank. Dobra, zajebiście. O kurwa! Przepraszam bardzo państwa! Musiałem coś załatwić. Przepraszam, byłem kupę. Ja pierdolę, najgorzej, nie? Nie można znaleźć Air Jump Classic. Czyli wiemy, na co jest branie. Ludzie chcą kupować Jordanki, a nie Adidasy. Air Jump Classic. Biorę od razu, kurwa. Dobra. Kurwa, ale to schodzi, ale to schodzi, człowieku. Kurwa, schodzą te Jordany, człowieku. Co, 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 co? Air Jump Special. Ona chce jeszcze lepsze Jordanki. Dobra, dobra, dobra. Mm, sześć koła mamy, mamy sześć koła. Wieszak na ubrania jeszcze jeden. Stół na tkaniny jeszcze jeden. jeden osiem koła, dobra. Od razu produkty trzeba dać. Teraz tutaj zróbmy zakupy od razu. No, piłek to tam nic nie szkodzi, trochę kupić. Air Jump Classic, Abiba Superstar, dobra. No i kurwa dali, dali do pieca, nie? Na razie nie będę brał nowych pracowników. Bank. O kurwa, tutaj to przyszło ostro. Wieszak, dobra, to czekaj. Tego trzeba przestawić. No chyba tak dwa obok siebie po prostu, nie? Będą. No i git, nie? Myślę, że git. E, I to se tutaj też damy i będziemy tutaj na pewno zwiększać. No zwiększać ilość produktów po prostu, tak? No dobra, kończę dzień i będziemy rozkminiać, jak to wygląda. Zysk minus pięćdziesiąt cztery, ale i tak wiecie, mimo że zysk jest na minus, to ja i tak yy, czuję, że to się zwróci, tylko najpierw trzeba włożyć, no wiecie, o co chodzi. Zamów automat na koks, tak myślisz? tysiąc dwieście, dobra, to zaraz zamówię. O, trzeba papier toaletowy kupić. I tutaj tego. Dobra, to czekaj, dozownik mydła, pięć przychodzi. Ale czekaj, bo to męski jeszcze, damski. Raz, dwa, cztery, pięć, czyli trzeba dziesięć kupić, dobra. Kup.
Dobra, kurwa, bez przesady, po jednym. Do drugiego kibla. O kurwa, tam ludzie przychodzą! Kurwa! A nie, nikt nie przyszedł. A, bo zamknięte jeszcze, dobra. Zapomniałem, sorry. Dobra, dzisiaj trzeba będzie zautomatyzować na pewno sklep sportowy. Ogarnąć, żeby nie musieć samemu wszystkiego robić. Tylko faktycznie trzeba na pewno zatrudnić dzisiaj pracownika. Po co w damski, skoro baby nie srają, ale ten sikają i też trzeba podetrzeć wtedy. Dobra, bęk. I tutaj. No i zaczyna to wszystko wyglądać, nie? Otwieram. Dobra, zbieramy siano na automat do napojów. Dobra, pracownik i maszyna vendingowa. Dzięki. dwieście dwadzieścia. Kurwa, nie przechodzi. Myślałem, że mogę skamować ludzi. Kurwa, nie można skamować człowieka. Najgorzej, nie? Już mam jeden cztery K? Kupuję tu pierdoloną maszynę, nie? Dobra, trzeba pracownika, kurwa, ogarniać. Pracownicy... tysiąc pięćset? Dobra, niech będzie. Ogarniaj tam, kurwa. Ogarniaj, ja buty zaraz domówię, tylko czekaj. Gdzie jest ten automat? Ty no ukradli mi automat, kurwa? Gdzie jest do chuja automat? Halo? A tu. Myślisz, że tak na wejściu, tutaj postawimy. Tylko cenę od razu zmieńmy. Jeszcze tutaj mam, jeszcze tutaj mam kolkę. O kurwa, trzeba porobić zakupy do sklepów, kurwa. Tu już kurwa nic nie ma. Dobra, jak ja mam to ogarniać? Uzupełniacz! Kurwa, no nie wiem, czy mam już kupować uzupełniacza. O kurwa, nie mam tyle pieniędzy. Dobra, tyle mam, tyle mam. O kurwa, dziewięćdziesiąt dwa dolki zostały, do chuja. Dobra, zajebiście, zajebiście. Tutaj uzupełnione, tu uzupełnione. Dobra, zajebiście. Teraz tutaj jeszcze wszystko porozpakowujmy. Bang, bang, bang. Dobra, niech się kręci, niech się kręci. Musimy być na plus jeszcze tego dnia. Nie wiem, jak to kurwa zrobimy. Zostały pierdolone dziesięć minut do zamknięcia, a my mamy dwa koła. No właśnie, żeby zrobić kolejny, to bym musiał mieć tu uzupełniaczy, bo ja nie ogarnę prowadzić sklepu i tu jeszcze uzupełniać te dwa. Przynajmniej w jednym muszę mieć uzupełniacza. Biorę kurwa uzupełniacza tutaj. Dobra, mamy te trzy koła, wydaję to na kurwa uzupełniacza, no nie wiem. Ale muszę mieć paczki z ciuchami? To uzupełniacz nie kupuje, nie uzupełnia tych ciuchów, tylko ja je mam kupować dalej? On po prostu z magazynu bierze. Kurde, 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 dobra, to nie wiem. Imo w licencję na razie leć? W licencję myślicie, że lecieć właśnie? No zysk znowu nie jest na plus, kurwa. Ale z tych widzę, że nad parkomatów coraz więcej przychodzi, nie? A kible są płatne? Nie, no chyba nie. A co, srają tu ludzie? Pokaż. Ty no chyba srają, bo tutaj tylko jeden papier był. A baby też srają? No srają, ty. Nawet więcej niż chłopy. No już mam trzy K, kurwa, no przecież kręci się. Dobra, tego dnia na plus, tego dnia na plus, przysięgam. Kupić licencję na kolejne ubrania, myślicie? Kupuję. Koszulka z Dubaju! Dżiny! Kupuję. Dobra, sto dziesięć, nie szalejmy, nie szalejmy, sto dziesięć. Kurtka jedwabna, tutaj będziemy wieszać. sto dziewięćdziesiąt na dziesięć na dziesięć, dobra, dwieście, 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 dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia pięć. I dżinki, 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 można tutaj? Tak, można, dobra. sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt pięć, dobra. No i git. Się kręci, nie? Ja p***ole, nawet nie wiem, kiedy zarabiam te pieniądze, kurwa. Butów już nie ma, jak to idzie? Kupić, oczywiście, że kupić, dawaj. Kurwa, ledwo co towar rozłożony, oni już biorą, nie? Ludzie po zamknięciu... Ej, ale już z toalety nie można skorzystać, proszę pani.
Prank. Aha, nie można, nie można prankować! Mega słabe. Dobra, wszyscy? Ta tam kurwa niech zamknięta siedzi, ty. Patrz ile zysku! Widzisz kurwa jaki jest zysk? Ja p***ole, Szpont Center, nie? Rozwija się. Tu na razie nie uzupełniam, jeszcze będzie dla wszystkich na dzisiaj. Tu na pewno trzeba pozupełniać. I myślę, że trzeba też dołożyć tutaj jeszcze stojak. Może postawmy to tutaj, to będzie łatwiej rozkładać coś. O, bęk. No to tutaj po prostu bęk. Dobra, git. Otwieram. Otwieram. Tutaj dzisiaj to będzie ostro. Dzisiaj wychodzimy na plus. Odblokujmy nowy sklep. O kurwa, pięć koła, dobra. To nie, to nie, na razie nie, na razie nie. To poczekamy jeszcze jednak chwilkę. Tu będzie coś trzeba pozupełniać. A chuj, uzupełnimy tym. To tam się będzie kurwa marnować, jak to i tak trzeba sprzedać. Rynkowa plus dwadzieścia, sto dwadzieścia. Zrobione. Bęk. I teraz tylko patrzeć, jak nam kurwa pieniążki rosną, człowieku, nie? Daj nowe piłki? Dobra. No dobra, jak tak będzie. Bęk. I tutaj trzeba cenkę zmienić od razu. sto czterdzieści plus dziesięć plus dziesięć. sto sześćdziesiąt pięć, dobra. Klasa. A coś tu tak kurczę się nie kręci aż tak jakby mogło. Jest za drogie? Weź kurwa wieśniaku, wyjdź stąd kurwa, to nie dla ciebie po prostu. My tu mamy same high-endowe kurwa rzeczy, a ty przychodzisz kurwa w butach kurwa ze skóry węża i płaczesz za drogie kurwa jest. Weź kurwa. Yy, aktywiści by cię kurwa zjedli, nie? Normalni ludzie nie narzekają kurwa. No i dobra, i patera to. Dużo więcej klientów, najtańszy. Dużo więcej klientów, dawaj. Kurwa. Bobo Skater. Sklep się będzie nazywał Bobo Skater, człowieku. Na czarnym takie, zajebiste. Co mogę tu kupić? Lalka Bella. Dawaj mi te kurwa lalki Belli razy trzy, pierdolone. To też kurwa razy trzy. I to razy trzy, dawaj. B- bloki cego, nie? Kupuję to. Na razie tutaj sam poogarniam. O kurwa, ale tego kupiłem. Odjebałem ostro. Cena, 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 cena. sto dziesięć rynkowa plus ten, plus ten, sto trzydzieści. Monopoly, Monopoly. Nie, to te, Wordzle. O kurwa, kupiła za normalną cenę, straciłem. sto dwadzieścia. Te lalki, cena, stówka. Zrobione. O kurwa, przepraszam, przepraszam. Się zapomniałem, że tu jeszcze ten, nie mam kasjera. Yy, dwadzieścia pięć, proszę bardzo. A, zresztą co ja, kurwa, pierdolę, jakiego kasjera nie mam. Sklep z zabawkami, pracownicy, proszę bardzo. I mamy kurwa kasjera. dwudziesta druga, koniec. Oj, to dzisiaj na pewno nie wychodzimy na plus. Na pewno nie wychodzimy na plus dzisiaj, ale to nic. Dzisiaj troszeczkę kurde na minus, nie? Oj, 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 oj. <laughs> Dzisiaj kurwa trochę na minus, nie? Eee, no i co? Chyba po prostu musimy otworzyć, bo my tu kurwa nawet nie mamy zbytnio na rzeczy. Kurwa to przez tego pracownika skurwysyna. No dobra, otwieram, zobaczymy jak się będzie kręcić. Będziemy dzisiaj na bieżąco coś kupować, nie? Nie no, kręci się, klasa. Buty kup? Już myślisz? No, no dobra, faktycznie trzeba kupić. Dobra, czekaj, wszystko trzeba przejrzeć. A?
Dobra, teraz to. Jak tu szybko schodzi? A Bobo tutaj? Dobra, w Bobo jeszcze wszystko jest. Dobra, trzeba na plus wyjść, trzeba na plus wyjść. Tutaj powoli se coś tam schodzi, będzie trzeba dokupić tutaj jeszcze jeden taki kurwa farfocel. Albo szafeczkę jeszcze jedną. No i powiększać te sklepy będzie trzeba, nie? Dobra, niech się wszystko sprzedaje sobie już do końca dnia. I będzie trzeba to jakoś pogrupować, bo już się robi ciężko. Już będzie trzeba tych kurwa pierdolonych ziutków, co przynoszą tu itemy, pokupować. Bo kurde, ciężar jest. Ja już mam dwadzieścia koła prawie! Co jest? Jak dzisiejszy dzień nie jest na plus, to ja kurwa jestem, nie wiem, nie? Kurwą. Tutaj to już kurwa prawie nic nie ma, tutaj już nic nie, nikt nie robi zakupów, jeszcze tu robią, dobra. Będzie dwadzieścia koła, będzie dwadzieścia koła, patrz. Bęk. I mamy kurwa dwadzieścia koła, ja pierdolę. Zrobiło się ostro. Trzeba tu poogarniać, czekaj. Dobra, osiem koła, żeby ten sklep uzupełnić. Teraz wszystko, żeby tutaj pouzupełniać. Sklep z zabawkami. Dobra, mamy osiem przecinek osiem, to jeszcze luz. Tutaj tak, dobra, czternaście koła. Kupuję, kończę. O, tu jeszcze ziomek, kurwa, przy coś kupić, ty. Dobra, na razie wąchaj bazie, kurwa, bo ja tu ogarniam, bro. Dobra, może być na minus, może być na minus z tego względu, że kupiłem dużo itemów teraz, nie? A nie, na plus pięć koła, dobra, to git. Dobra, to te... O kurwa mać, się trochę nazbierało. Mamy trochę zapasu, mamy trochę zapasu. Dobra, i połóżmy po prostu tu jeszcze. Po co, po co mam to nieść do magazynu, nie? Dobra. To tutaj. Dobra, na magazyn. Dobra. Jeszcze teraz to poustawiajmy. Lego będzie na pewno tutaj stało. Monopoly stawiajmy kurwa tu. No i to tutaj. Dobra, otwieram. Będzie trzeba teraz uzupełniaczy kupić. O kurwa, jeszcze tu trzeba pokupować. Yy, dobra. Kupmy jeszcze tutaj. Po jednym w sumie wystarczy chyba. Kupić, bank. Jak nie mogę tu kurwa tego umieścić? Bo co kurwa? Se chcę tu umieścić i chuj. A dobra, wyjebane. Nie mogę tu kurwa tego umieścić. Co oni mi kurwa zabronią w mojej galerii umieszczać, nie? Co za kurwa bezsens. Dobra, kręci się, kręci się, jest git. Tutaj wykupują, tu wykupują, ale jest dużo. Tu też na razie jest jeszcze dużo. Dobra, jaki kolejny sklep? Dobra, na razie pierdolić to. Na razie uzupełniacze trzeba pokupować. Dobra, ja kupuję kurwa uzupełniaczy. Pracownicy. Uzupełniacz. O kurwa, siedem koła? szesnaście. Dobra, to na razie będziemy tutaj na zapas kupować do sklepu odzieżowego produkty. Ziomuś uzupełnia, ziomuś uzupełnia, bo trochę, trochę mnie kurwa poniosło, trochę za duże zakupy zrobiłem. A on to ogarnia, ja nie muszę, dobra. To git. On to poogarnia. Ale przesadziłem trochę kurwa, bo nagle mam kafla, nie? Jeszcze papier i mydło, o kurwa, bez kitu. Ej, mydło jest. Mydło jest przecież, stary. Oj kurwa, papru nie ma. Ta, my, z mydłem jest luz, z mydłem jest luz. Ludzie nie myją rąk, ale, ale na pewno srają, nie? Dobra, kupuję papr, kupuję papr. Gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? Dobra, mam. Bank. Proszę teraz nie srać, proszę teraz nie srać! Kurwa. Proszę teraz nie srać. Tutaj ziomeczek ładnie ogarnia, tutaj szacunek dla niego. Tutaj, tutaj buty się kończą, dobra, tu jest na razie git. O kurwa, zabawek nie ma. Sklepy, sklep z zabawkami.
Dobra, tu nic nie ma. Tu coś miałem na magazynie, to trzeba to wykorzystać. Kurwa, nie kupują piłek? Co oni kurwa kupują w tym sklepie, kurwa? Zaraz kurwa zamknę ten pierdolony sklep, nie? Kiebańcy kurwa. Ale buty kupują, dobra, buty, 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 buty. Dobra, bęk. Dobra, bęk. Może za drogie te piłki? Gdzie tam za drogie? Niech kurwa wieśniaki kupują, a nie narzekają tylko. O kurwa. Tu to jest ładnie, Kaliega, ładnie robisz. On to ogarnie. Te, no tutaj to jest klasa, nie? Jak jest uzupełniacz. Patrzcie, jak to wygląda wszystko ładnie teraz. Dobra, dwadzieścia koła dzisiaj będzie z palcem w dupie. Kurwa, jak tutaj wykupują ludzie. Przed chwilą co postawiłem. Oto kolega, o kurwa, możesz postawić może? Jak człowiek, a nie kurwa tak rzucać? Bo ci kurwa odejmę z pensji, kurwa! Większą cenę zabawek? Ej, no w sumie zabawki tak schodzą. sto pięć. To chyba będzie git, to chyba będzie git akurat. To tu sto dwadzieścia... Chuj tam, zobaczymy. Eksperyment. Dobra, wszystko, wszystko kurwa pięć więcej, nie? Nie no, schodzi i tak, kurwa, nie? Schodzi i tak wszystko, ja p***dolę. Za dobrze, zajebiście. Dobra, wszystko się kręci tak jak należy. Co ty robisz? No teraz to właśnie nic. Teraz to właśnie nie ma co do roboty. Buty też wiem pięć więcej? Ej, nie no, dobra, buty schodzą za dobrze, nie? No niestety, kurwa, inflacja, proszę państwa. Dobra, ten zapierdala ładnie, na magazynie ma jeszcze rzeczy. Będziemy patrzeć, czego brakuje. Tutaj na razie sami musimy zasuwać, tutaj też. No dobra, widzowie. Co, chyba kończymy na tym dniu. I w niedzielę będziemy dalej pykać, co? Te bluzki słabo coś? Tak wiesz, jednego dnia słabiej, drugiego całkiem spoko. Dobra, czekam aż wyjdą ostatni klienci i let's go. No, myślę, że nasze centrum handlowe kręci się naprawdę dobrze. Jeszcze dużo jest do y, rozbudowania i ogarnięcia. Spróbujemy jeszcze dwadzieścia ka zrespić, ale chyba się nie uda. Chyba się nie uda aż tyle. Dobra, dziewiętnaście i pół kloka. Kończymy, jeszcze ziomek coś kupi. Już kurwa, już wypraszam kurwa, że tak powiem. Bo ile to kurwa można po zamknięciu tutaj siedzieć. Dobra, na razie, wąchaj bazie, człowieku. Dobra, kończę dzień. No i mamy zysk dziewięć koła dziewiątego dnia. Dziesiąty dzień. Dobra, pograli. Ej, fajna gierka, fajna, podoba mi się, nie nudzę się przy niej w ogóle. Wiesz, cały czas, cały czas progres. W niedzielę dalej mucimy. Dopaminka jest, co nie? Cały czas coś się robi. Dużo się dzieje, prawda, prawda.